No i dobra. Wkręciłem odpływ. Poleciałem pianą naokoło. Jak przeschnie do końca, to zetnę. Zaczynam od tej ściany. Zaraz ją zaciągnę klejem. Tu stoi koleżka i będę jechał z płyteczkami. No i powoli idzie. Tutaj niestety musiałem drugą płytkę dociąć, bo troszeczkę mi oczko jedno uciekło, ale to już jest fajne. Także idziemy po sam sufit. Powoli, powoli. Spytacie się, czemu nie używasz systemu poziomowania? Tylko bieda system na krzyżyki. A bo mogę, dlatego używam. I tak wygląda ta ścianka. Zacząłem tutaj, żeby skończyć klej. To żeby kąt prosty zrobić. O tam o. I tutaj to musiałem wkleić kartoniarza i wielką lolitę pianuję tutaj. Także będzie się fajnie trzymało. Klej z obu stron. No dzisiaj chyba starczy tego klejenia, już jest trochę późnawo, więc sobie na finał sprzątnę. Przed chwilą sprzątnąłem, żeby aż takiego wstydu nie było, no ale i tak jest rozpierducha, więc sprzątamy.